Słuchajcie, jest jakiś plan. Prawie go trafiłem, prawie. Rozerwany. Nie krwawi. Nie ma sprawy. Nie krwawi. Dobra, zajrzyjmy, co tu się jeszcze w tym bundlu ostatnim chowa. Proszę bardzo, piękna sytuacja. No dobra, to co? Układamy i otwieramy. Dobra. Hops, mamy zieleń. I uwaga, mamy Dunsparce'a. Mamy Houndoura, Iplina, Goldeen, Professor Sada Vitality, Seacune, Janine Secret, Duskull, ale ładna rewerska, ale zwykła, Kieran zwykły i <laughs> Mukodir, Holka, no ale nadal zwykła. Czyli wiecie, dobrze było, ale się skiepściło. Ta profesor Sada pewnie przestraszyła wszystkie poksy. No dobrze. I mamy, zaczynamy od Black Belta, Fan Rotoma, Slowpoke'a, Hippopotamusa, Executor, Lassie, Screamtail. I mamy, słuchajcie, no dobrze, no jest Carmine, ale Carmine z Pokeballem. Mamy Slowkinga. Uuu, Brazius. Dobrze. Ładnie wskoczył chłopak. No i co? No i tyle, no. Zajrzyjmy, co tu nam się jeszcze szykuje ciekawego. Uć. Te ruchy światła, słuchajcie, to są takie istotne rzeczy. Biała twarz.
O! Energetyczny pięściarz. I mamy Dreepy'ego. To nie, tu miał być. To tu miało być. No, Dreepy. Miltank. Habanberry. Noibat, Festival Ground, Seaking, Supermaniac, Codebreaking, Furfur. O, Furfur. Suicune? No. No i to tak jakby na tyle. Ale jeszcze są, słuchajcie, 3. Więc jeszcze jest gdzieś tam jakaś szansa. No nie. Szansa oczywiście maleje, ale załóżmy, że będzie dobrze. No, ponawiamy akcję mocy i mamy Hot Hota, Amarisa, Furfura, Riolu, Bronzonga, Technoradar, Daiplin, Noibat. No, Noibat. Jolteon, jego jeszcze nie było dzisiaj. Iron Builder. No i jak gdyby tyle z tego, że był tu sobie. Na razie najładniejsze, co nam wskoczyło, słuchajcie, to mówcie co chcecie, no ale ten Brazius. Pojawił nam się Brazius. Tutaj tak troszeczkę coś wyostrzymy, bo straciliśmy na chwilę ostrość, nie? Nie wiedzieć czemu. No i uwaga. Op. Uuu, dobrze. No i co? I teraz mamy Executa, Sneasela, Professor Research, Dusclops, Regigigas, Carmine, Great Tusk, Explorer Guidance. Upsi. Ale Regigigas jest, słuchajcie, zwróćcie uwagę, w magicznej kuli. Także fajnie, fajnie. Patrzcie, słuchajcie, to już niedługo będę mógł sobie odważniki zrobić z bulku, standardowo, <laughs> przy otwieraniu więcej niż dwóch boosterów. I ostatni, słuchajcie, z bundla. Więcej bundli już nie będzie. Szykuję się powolutku do otwierania już surprise boxów. Też ich dużo nie mam, bo aż dwa, no ale są, więc zobaczymy, co tam los przyniesie w surprise boxach. Żeby tu były booster boxy, no ale nie ma, no.
I mamy Spritisza, Rotostika, Kotoni, Briar, Hawlucha, Area Zero Underpuffs, Houndour, Heatran. O, no nie, no super. <laughs> Fajowo, że drugi Eevee się trafił. A, fantastycznie, zobaczcie. Eevee jak żywy. O. No. Także na zakończenie bundle, otwarcie bundla. Także nieźle. Coś się dzieje.